Hej, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przetestujemy sobie nowy podkład z L'Oreal. Od razu powiem, że to jest podkład, nie podkład, zaraz wytłumaczę, który jeszcze nie wszedł do nas na polski rynek. Natomiast jest o nim dosyć głośno na zagranicznym YouTubie. Podkład ten można kupić na polskich stronach, na przykład na Zalando. Uważam, że jest najkorzystniejsza cena, bo tam kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych, ale jest jeszcze kilka stron, jak sobie wpiszecie, to na pewno Wam się wyświetli. Ja go właśnie kupiłam na Zalando i słuchajcie, to nie jest do końca podkład, to jest takie um, tinted serum, czyli tak naprawdę serum takie zabarwiające lekko skórę. Stąd już wiem, że pewnie nie będzie miało dużo krycia. Ja tutaj mam wersję prawdopodobnie niemiecką, napisy są chyba po niemiecku, jak dobrze patrzę. Natomiast przeczyta-, przeczytam Wam, jak to jest tutaj po angielsku. Jest to L'Oreal True Match Nude Plumping, Tin-, Plumping Tinted Serum. Czyli tak naprawdę właśnie tak jak mówię, barwione serum, które zawiera jeden procent czystego kwasu hialuronowego, ale alkohol też jest w składzie, żeby nie było. Niestety, zobaczymy właśnie, jak, on, jak ten podkład będzie się zachowywał na mojej skórze. Ja już zaczęłam używać tretinoiny, więc już te skórki są, także zobaczymy, czy nie będzie mnie bardziej wysuszał. I powiem Wam od razu, że jest tutaj dziewięć kolorów, z tego co widzę. I te kolory to są takie kolory od do, czyli jako, że to, mm, to serum, ten pod, powiedzmy podkład, no, nie do końca jest kryjący, z tego co rozumiem, więc on będzie pasował do powiedzmy kilku odcieni skór. Tak to rozumiem. I dlatego tutaj ja na przykład mam kolor najjaśniejszy, czego od razu trochę żałuję, od razu Wam powiem, ja jeszcze go nie testowałam. Jest to od zero przecinek pięć do dwóch, very light. Następny kolor to jest dwa trzy light i ten kolor mi się zdawał trochę ciemny, ale no, dlatego wzięłam ten jaśniejszy, ale no nie wiem, czy dobrze zrobiłam. W każdym razie, no tak to wygląda. Dalej mamy kolor na przykład trzy cztery light medium, potem jest cztery pięć medium i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy tak, będę tłumaczyła z angielskiego, więc trochę będę dukać. Czyli tak, Formuła jest sheer, czyli jest krycie delikatne, więc może pokryć właśnie różne odcienie skóry, tak jak przed chwilą powiedziałam. Ma taką, ma za zadanie plumping, czyli jakby tak tą skórę nawilżyć od środka, żeby się wydawała taka bardziej, wiecie, jędrna, może tak to nazwijmy. Właśnie przez ten kwas hialuronowy ma nawilżać skórę i dawać wykończenie takie delikatnie rozświetlone. Soft Dewy Glow. Czyli tak naprawdę to jest takie, można powiedzieć, połączenie serum pielęgnacyjnego z podkładem, tylko nie wiem, po co ten alkohol tam w składzie. Tak, czyli ma delikatnie wyrównać nasz koloryt skóry, jakieś tam niedoskonałości i dawać ładne, naturalne wykończenie. Jest niekomedogenny. Tak, alkohol, słuchajcie, jest na czwartym miejscu w składzie, niestety. No ale dobrze, zobaczymy. To słuchajcie, tyle na temat tego, tego podkładu serum. Ja tak się mu przyglądałam, słuchajcie, tutaj widać w nim taki pyłeczek, jakby złotawy, delikatny, że chyba to właśnie świadczy o tym, że on będzie nawilżał. Podkład ma pipetkę. Tak wygląda ta konsystencja. Delikatnie spływa, ale nie jest jakoś taki mocno spływający. Ten kolor, słuchajcie, to jest taki, powiedziałabym, jasno neutralny. Dla mnie trochę za neutralny. Ojej, słuchajcie, rzeczywiście konsystencja dosłownie jest jak serum, taka leciusieńka, bardzo lekka. I powiem Wam, że wcześniej też się przyglądałam i też tutaj w tej takiej kropli widziałam ten złoty pyłek. Także no bardzo lekka jest konsystencja. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał na twarzy. Chyba z tego, co wcześniej czytałam, to producent zaleca go nakładać rękoma. I ja spróbuję, nie znoszę nakładać podkład rękoma, ale, ale zobaczymy. Przesunę sobie, słuchajcie, trochę lusterko moje brudne. I zobaczymy. A na drugą stronę twarzy nałożę sobie jak zwykle gąbeczką z Wibo. Zakładam, że e, trochę tego podkładu gąbeczka zje. Trochę sobie tutaj na rękę. Chyba nie jest tutaj dodany dodatkowy zapach. Bardzo dobrze. No ma taki lekki zapach, ale yy, zapach po prostu tego produktu. Nie wiem, tej chemii, tych składników, ale nie jakiś dodany zapach, jakiś kwiatowy czy coś w tym stylu. I zacznijmy. Nie wiem totalnie, ile go nałożyć, a też rzadko nakładam rękoma. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało.
Oczywiście bardzo leciutka konsystencja. Mega lekka. Ja Wam chyba trochę przyciemnię obraz, żebyście lepiej widziały, bo mam wrażenie, że y, jestem trochę za mocno rozjaśniona. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej widać. Słuchajcie, ten kolor jest dla mnie dobry. Generalnie stopił się ze skórą. No jest prawie niewidoczny, słuchajcie, na twarzy ten podkład. Zobaczcie, na tą stronę mam go nałożonego, ale też no bardzo niewiele zakrył tutaj moich niedoskonałości. Bardzo delikatnie no wyrównał trochę koloryt skóry, jak tak patrzę z większej odległości. Bardzo delikatnie, ale nie było go, słuchajcie, wcale łatwo rozsmarować, mimo że ma taką lekką konsystencję. Tak troszeczkę tutaj mi właśnie osiadł przy włosach. Zaraz pewnie jak nałożę na całą twarz, to sobie tutaj gąbeczką doklepię, bo ja nie mogę, słuchajcie. Ale czuję, słuchajcie, takie, takie jakby nawilżenie delikatne na twarzy. Ciekawa jestem, czy on zastygnie. Mam nadzieję, że nie. Mam, od razu Wam powiem, że mam problem. Tak chwaliłam ten mój filtr z Basic Lab, tą emulsję. Natomiast wszystko było pięknie, ale nagle stało się coś dziwnego, że tak jakby jak rozsmarowuję na twarzy, to czuję taki piaseczek, takie drobne ziarenka piasku. I od tego czasu mniej więcej mam wrażenie, że ten filtr zaczyna mi się tak wałkować na twarzy. Nie wiem, co tutaj się zadziało. Coś tam się, coś tam nie, nie zagrało, ale i mam wrażenie, że teraz podkłady wyglądają trochę gorzej na mojej twarzy. Nie wiem, co tu się zadziało. I boję się, żeby to tutaj, mam nadzieję, że to nie będzie tutaj rzutowało za bardzo na, na ten podkład. Ja sobie, słuchajcie, jeszcze popatrzę, jak to jest z, z utlenianiem się. Nie, słuchajcie, on się, on się praktycznie nie utlenił, może minimalnie poszedł w taką, to jest e, wcześniej nałożony, nie, to przepraszam. Tutaj jest wcześniej nałożony podkład. Minimalnie zrobił się bardziej taki różowawy, często się to dzieje, ale absolutnie nie ściemniał, nie mogę powiedzieć, że, że ściemniał w jakiś sposób. Ja, słuchajcie, nałożę go na drugą stronę twarzy gąbeczką. Hmm, mimo tego, że jest taki e, bardzo delikatna, jest to naprawdę jak serum ta, y, ta konsystencja, to czuć takie jakby rzeczywiście nawilżenie na tej skórze lekkie.
Wiecie co? Nie, tu mi się coś wałkuje. Ja chyba muszę to wszystko zmyć i nałożyć inny filtr i zobaczyć, czy to też tak będzie wyglądało. Czy to jest wina tego podkładu, czy to jest wina po prostu, że coś się stało z tym filtrem. Ok, jestem z powrotem. Nałożyłam inny filtr i zobaczymy, jak to będzie teraz wyglądało. Jestem bardzo ciekawa. Chyba rzeczywiście miałam rację, że coś się stało z tą emulsją, bo jak tak się przyjrzałam wtedy z bliska, to widziałam tutaj tak, jakbym miała kawałki skóry. Ja myślałam, słuchajcie, że mi się aż tak skóra łuszczy po nałożeniu podkładu wczoraj, przedwczoraj innych podkładów. Natomiast to jest jednak, to był ten filtr. On się po prostu jakoś dziwnie zaczął wałkować, czego nie robił wcześniej. Strasznie to dziwne, no ale okej. Słuchajcie, nałożyłam go znowu na połowę twarzy i znowu oczywiście te same wrażenia. Przykrył niewiele, natomiast bardzo delikatnie wyrównał ten koloryt. Ja sobie zaraz oczywiście dołożę drugą warstwę, tylko nie wiem, czy od razu tego nie zrobić. Może zrobię to, słuchajcie, od razu i to gąbeczką sobie trochę dołożę. Ale jest, teraz jest absolutnie niewidoczny na twarzy. Naprawdę go nie widać. Ok, dołożyłam drugą warstwę tutaj za pomocą gąbeczki. Trochę krycie się zbudowało. Powiedziałabym, jest, że, powiedziałabym, że jest takie, jest to lekkie krycie, lekkie plus. Trochę mu brakuje do takiego um, umiarkowanego krycia, ale skóra wygląda bardzo, bardzo naturalnie, naprawdę. Na czoło już nie dokładałam, bo nie mam takiej potrzeby. Prześwitują tutaj moje drobne jakieś zaczerwienienia, krostki. Tutaj, tutaj sobie rozdrapałam dzisiaj na nosie, no to minimalnie to przykrył. No bez korektora na pewno się nie obejdzie, jeśli rzeczywiście macie coś do przykrycia. Jeśli chodzi o pory, pory nie są ani podkreślone, ani też um, ukryte. Są po prostu takie, jakie, takie, jakie były, bez zmian. Ma taką przyjemną, jakby lekko nawilżającą konsystencję ten podkład. No dobra, nakładam go, słuchajcie, na drugą stronę. Uroki pipetki.
Ok, słuchajcie, podkład nałożony, nie mam potrzeby przyciągania go na szyję, bo jednak ten kolor jest dobry. I tak Wam powiem, że nie wiem, czy on troszeczkę nie zastyga. W sensie mam wrażenie, że on w pewnym momencie robi się taki, najpierw jest taki dosyć płynny, lekki, a po chwili on zaczyna taki być bardziej, nie to nie może nie taki, to trochę mi się nasunęło słowo gumowy, ale to nie o to chodzi. Taki się robi bardziej, wiecie, konkretny, jakby trochę tężał. Coś, coś mi to się skojarzyło teraz jak M A C Face and Body. I trzeba go już wtedy tak bardziej konkretnie rozetrzeć, bo może pozostać smuga. Ale tak, tak jak mówiłam, krycie jest lekkie plus. Wykończenie, powiedziałabym, nie jest to takie typowo rozświetlające wykończenie, jest wykończenie takie, takie satynowe, mogłabym rzec. Wolałabym, żeby mi trochę bardziej kamuflował tutaj te pory. Ja tak się przyglądam, ale wiecie, ja generalnie tutaj mam problem właśnie przy nosie, na policzkach tutaj, po bokach nosa i na nosie mam problem z porami, więc... Ale to może puder by załatwił. I powiem Wam, że wygląda ładnie. Tutaj miałam trochę już zrobione brwi, więc już nie będę tutaj rozsmarowywać nad brwią, mi się trochę zebrał. Wygląda bardzo y, naturalnie, trzeba przyznać. Ale właśnie czuję, że on już tak wsiąkł w tą skórę, osadził się. No i ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało na moich takich y, y, niedoskonałościach, w sensie przesuszeniach w ciągu dnia. To sobie, słuchajcie, ocenimy. Na razie wygląda bardzo dobrze. Myślę, że jak ktoś się nie zna, to bym mogła mu wcisnąć, że nie mam podkładu na twarzy. Tak Wam powiem. No, wygląda naturalnie. Ok, słuchajcie, ja sobie tutaj będę musiała użyć korektora w niektórych miejscach, bo mi nie do końca przykrył. Yy, po prostu sobie dokończę makijaż i zaraz do Was wracam. Kurczę, wiecie co? Wracam do Was. Zdążyłam nałożyć korektor pod oczy. I słuchajcie, tak się sobie przyjrzałam i mam wrażenie, że moja skóra zrobiła takie... Wiecie, o co chodzi? Że wyglądam, jakbym miała tak delikatnie, bardzo delikatnie przypudrowaną twarz. I szczerze, nie wiem, czy ja chcę nałożyć puder, bo boję się właśnie tego przesuszenia. I boję się takiego podkreślenia porów dodatkowego tym pudrem. Nie wiem, może słuchajcie, ja zrobię tak, że po jednej stronie trochę przypudruję tą strefę T chociaż, bo naprawdę taki się nagle zrobił bardziej delikatnie wygładzający na tych moich porach. Ale boję się. Teraz tak jak patrzę na ręce, to on troszeczkę zastygł, wiecie? Troszeczkę tak zastygł, jakby ta woda odparowała z niego. Mam nadzieję, że alkohol też. Ale na pewno y, czuję, że moja skóra już jakby wchłonęła momentalnie to y, nawilżenie. Także słuchajcie, Może zróbmy to razem. Ja po, po, przypudruję moją lewą stronę twarzy pudrem z Shiseido Synchro Skin Invisible Silk Loose Powder. Nie jest to jakiś super wygładzający puder, po prostu jest taki, taki sobie. Także na pewno mu jakoś nie pomoże. No pory się wydają oczywiście od razu bardziej wygładzone, dlatego że są zmatowione. Nie, nie wygląda to źle, tylko no, taka jestem po prostu trochę matowa. Tak mi się wydawało, że to będzie może taki podkład dla miłośniczek takiego większego glow, ale, ale raczej nie. Powiem Wam, taki glow tutaj jest niewielki. Minimalnie tego pudru nałożę, naprawdę nie chcę tego robić dużo. Nie chcę tego nakładać dużo, bo boję się, jak to później będzie wyglądało. Ale nie ma, słuchajcie, tutaj taki ten plumpy look, jaki miał być. Ta skóra taka dewy, glowy, jak to było opisane w tym, w tym po angielsku, w tym opisie. To nie ma tutaj czegoś takiego. Przez chwilę miałam takie wrażenie, ale zaraz moja skóra to wszystko spiła. On jakby delikatnie zastygł. I co prawda, no teraz troszeczkę minimalnie widzę, że mam ten podkład, jak się bardzo z bliska przyjrzę, naprawdę z bardzo bliska, tak nic nie widać. Ale tutaj tak bardzo delikatnie. Coś, boję się, że tutaj ta moja tekstura będzie bardziej podkreślona, taka troszeczkę przesuszona właśnie po kilku godzinach. No dobra, słuchajcie, zobaczymy. Na obrzeża twarzy nałożę sobie jak zwykle, niedawno Wam pokazywałam, puder z Hourglass. Ok, skończyłam makijaż. Wiecie co, jak tak patrzę z takiej odległości, bo on bardzo delikatnie odbija światło, naprawdę, ale takie mam wrażenie lekkiego Photoshopa, naprawdę. No, że ta skóra wygląda tak dosyć gładko jednak z takiej odległości, jak mam tutaj lusterko, nie wiem ile tutaj może być, ze czterdzieści centymetrów. Natomiast jak właśnie spojrzę z bliska, tak jak Wam mówiłam, to delikatnie widzę, że mam podkład. Takie mam odczucie, że on nie będzie wystarczająco nawilżający, ale być może się mylę. To wszystko oczywiście wyjdzie wieczorem, i na, a na pewno już wyjdzie taką głębszą, wiecie, jesienią, zimą, jak moja skóra już będzie bardziej odwodniona. Teraz jest tylko trochę. Tak nie mogę się, słuchajcie, przyzwyczaić. Przyglądam się i przyglądam, bo to um, no dawno nie miałam takiego podkładu. I tak się zastanawiam cały czas, czy mi się to podoba, czy mi się to nie podoba. Nie ma tutaj takiego efektu glow. Jest naprawdę... Mm, nie wiem, czy suche skóry by, by były zadowolone.
Fakt jest też taki, że może ja powinnam była więcej jakiegoś nawilżającego kremu pod spód nałożyć, pod filtr, nie wiem, słuchajcie. Chętnie, najchętniej bym go przetestowała z tym moim filtrem jednak z Basic Lab, dlatego że no, wiem, jak on się zachowuje pod podkładami, ale niestety no, w najbliższym czasie nie będzie mi to dane. Nie wiem, co zrobię z tym filtrem, jeszcze się zastanowię. Zastanawiam się, czy on w ogóle chroni dalej, jeśli coś takiego dziwnego się stało. Niby jest to opakowanie typu airless, tam się powietrze nie dostaje, nie powinno się nic psuć. Otwarty jest może nie wiem ile, z miesiąc, więc nie wiem, dziwne. No ale zobaczymy. Dobra, słuchajcie, ja to tak zostawię. Zobaczymy, czy moja twarz potem wydzieli trochę tego sebum, żeby to się tam wszystko przemieszało. Mamy, słuchajcie, godzinę pierwszą, także nie jest za wcześnie, a jeszcze mnie tutaj opóźniła ta cała akcja z tym, z tym filtrem. Wygląda ładnie, ale brakuje mi tego takiego plump. Wiecie, o co chodzi? Dobra, słuchajcie, także to by było na tyle. Widzimy się za parę godzin. Pa! Hej, jestem z powrotem. Jest godzina prawie dwudziesta pierwsza, czyli praktycznie osiem godzin mam na twarzy ten podkład. I powiem Wam tak, na początku tak nie wiedziałam do końca, co sądzić, bo mm, takie miałam wrażenie, że trochę mi tą twarz tak jakby ściągnęło yy, i że to będzie szło tylko coraz gorzej jakby ku takiemu właśnie przesuszeniu. Yy, ale powiem Wam szczerze, że jak tak za dwie trzy godziny delikatnie zaczęło się przegryzać, yy, ten podkład zaczął się przegryzać trochę z moim sebum, to zaczął ten podkład wyglądać jeszcze lepiej. W sensie ta skóra już wydawała się taka trochę bardziej rozświetlona, ale nie świecąca. No ja rzeczywiście w tych lampach teraz widzę, że się trochę świecę, ale uwierzcie mi, że jeszcze jak patrzyłam z godzinę temu w takim świetle już troszeczkę przygasającym, dziennym, to wyglądał ten podkład całkiem dobrze, naprawdę. I powiedziałabym, że ta strona zarówno przypudrowana i nieprzypudrowana wygląda praktycznie tak samo. Ogólnie, słuchajcie, no naprawdę ten podkład wygląda dobrze. E, oczywiście tutaj mm, na tej mojej takiej teksturze troszeczkę, tak jak mówiłam, te tendencje tutaj do wysuszania wygląda odrobinę gorzej, ale absolutnie nie wygląda źle. Mam podkłady, które wyglądają milion razy gorzej w tym miejscu. E, tutaj w tych e, nawiasach mi się nie poodkładał. Jedynie tutaj mam takie miejsca gdzieś tam po krostkach, które tam były rozdrapane, potem się goiły i schodziła skóra. I takie są to generalnie miejsca y, łuszczące się. No to tutaj jest trochę bardziej widoczny, ale myślę, że to y, każdy podkład y, będzie widoczny y, w tym, w taki, na takich przesuszeniach. Ale tak, nie straciłam krycia. Co prawda ja dzisiaj miałam dosyć lightowy dzień i nie chodziłam w masce ani nic z tych rzeczy. No, powiem szczerze, że przetrwał naprawdę i, i wygląda całkiem dobrze. No tak jak mówię, teraz może bym sobie delikatnie tą bibułką tutaj powinnam zetrzeć nadmiar tego sebum. Zobaczmy, o właśnie w ten sposób.
Nie martwcie się, zaraz umyję ręce. Jak zwykle ze sobą nie wzięłam żadnej bibułki. No i wygląda całkiem ok. Wygląda, słuchajcie, prawie że jak świeżo po nałożeniu, serio. I do tego, co chcę powiedzieć, że nie czuję teraz absolutnie ściągnięcia skóry, ale czułam to właśnie na początku, zanim to moje sebum się wydzieliło. Także jak na tą chwilę on jest dla mnie w porządku. Nie wiem tylko, czy jak będę go tak używać codziennie, to czy to jakby bardziej nie odwodni mojej skóry, bo zakładam, że to chodzi właśnie o ten alkohol, to takie przesuszenie mojej skóry, ale też wiecie, ta moja skóra jeszcze nie jest aż tak bardzo przesuszona i odwodniona, jak to na pewno będzie zimą, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało zimą, ale na tą chwilę powiem Wam szczerze, że no całkiem mi się podoba ten podkład. Ja jeszcze go sobie oczywiście trochę potestuję, to są moje totalnie pierwsze wrażenia, bo pierwszy raz go mam w ogóle, w ogóle mam pierwszy raz z nim styczność, ale naprawdę wygląda w tym momencie, jakby był świeżo nałożony. Serio. Tak sobie myślę teraz, słuchajcie, do jakich cer może być ten podkład skierowany, bo jakby nie widziałam tego w opisie producenta, ale tak, wydaje mi się, że suche skóry, takie naprawdę z mocną tendencją do przesuszania się cały rok, mogą nie być zadowolone, takie, które w ogóle sebum nie wydzielają. Ja na tą chwilę, moja skóra jeszcze w strefie T wydziela sebum, ale wiem, że zimą to jakby zdecydowanie zmaleje ta tendencja, więc nie wiem, ale na tą chwilę powiedzmy, że mam taką mieszaną cerę, to ten podkład uważam, że jest jak na razie ok. Troszeczkę przeszkadzał mi na początku ten dyskomfort tego takiego delikatnego jednak ściągnięcia, ale no mówię, godzina, dwie i było wszystko w porządku. Znowu skóry tłuste, nie wiem, być może, być może powinny go po prostu bardziej przypudrować. Widzieliście, ja się delikatnie wyświeciłam, ale ogólnie jest w porządku, tym bardziej, że jak sobie odbiłam tutaj sebum, to nadal ten podkład jest na twarzy, nie, nie zniknął, nie rozpuścił się pod wpływem tego sebum, jest naprawdę ok. Także na tą chwilę jestem zadowolona. Mam nadzieję, że podobał Wam się filmik. Dajcie znać, co Wy uważacie. Oczywiście, jak zawsze, proszę Was o kciuki w górę, jeśli podobał Wam się film. Witam serdecznie również nowych oglądających. Mam nadzieję, że zasubskrybujecie mój kanał, poglądacie trochę moich filmików, może znajdziecie coś tam ciekawego dla siebie. I widzimy się w następnym filmiku. Buźka!